Rękę. Więc złamałem krzyż, do którego mnie przybiliście. Teraz stoję przed wami i powiadam wam, wybiję mieczem podległe wam miasta. Usypię przeciw wam wały i postawię tarcze.
Jest i brat Marold. Ma na sobie albę rektorską. Habit i rzeczy osobiste zostawił pewnie w zakrystii.
Skieruję swoje tarany przeciwko waszym bramom, a wasze wieże obrócę w proch żelaznymi hakami.
To ułatwia zadanie. Jeśli wykradnę klucze i oddam je przed końcem nabożeństwa, Marold nie zorientuje się, że zniknęły.
Spadnie na was kurz, który się uniesie spod kopyt moich licznych rumaków.
Trzeba się spieszyć.
Od krzyku mej niepokonanej armii wasze mury zadrżą w swych posadach. I oto zdobędę wasze miasta, zrabuję skarby i zawłaszczę wszelkie dobra. Obalę dumne kolumnady waszych świątyń i zrównam z ziemią ich gmachy. Po wsze czasy położę kres niewiernemu ludowi i nie będzie słychać już waszych cytr, bo dokonam na was srogiej pomsty i ześlę na was straszliwe kary. A uczynię to wszystko, byście poznali, gdy będziecie rzuceni na kolana i błagali o miłosierdzie, że ja jestem Pan. Verbum Domini.
Módlmy się. Niech Jezus Chrystus obdarzy nas siłą, byśmy mogli pokonać naszych wrogów.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za kapłanów i za cały Kościół Święty, aby rósł nieustannie w siłę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za obfite błogosławieństwo w sprawach materialnych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rodziców, by wychowywali swe dzieci na mściwych i żądnych władzy chrześcijan. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych rodziców, by nie szczędzili nam batów, gdy na nie zasłużymy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża, by na wzór Pana trzymał nas twardą ręką w ryzach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zwycięzców, bo tylko oni wejdą do raju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się do Matki Boskiej Bezlitosnej, by chroniła nas przed popełnieniem grzechu miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się do Jezusa Mściciela, by nie pozwolił nam się zawahać, gdy nadejdzie czas zemsty. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych misjonarzy, by z mieczem w dłoni głosili chwałę Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się do Boga, by z naszych wrogów uczynił zwyciężonych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.